Doktorze, niech doktor pomoże, język mam cały purpurowy.
Proszę zjeść zimny placek drożdżowy.
Dziękuję, dziękuję.
Doktorze, zdradzę ci sekret.
Tak, o, słucham, słucham, tak.
Czy wiesz, że zwierzęta potrafią mówić? Wszystkie zwierzęta mają swój własny język.
Wszystkie?
Wszystkie, wszystkie. Musisz tylko chcieć je zrozumieć.
Ja chcę.
Powiedz, przybyszu, jak się nazywasz i skąd do nas przybywasz?
Natychmiast. Nazywam się doktor Dolittle, to są moje zwierzęta, a przybywamy z Europy.
A tak, tak, tęgie chłopy, no trochę trenuje.
Doktorze, a może mów trochę głośniej?
No dobrze. Drogi królu, przybywamy z Anglii, kraju, gdzie ciągle pada deszcz.
Kleszcz! Co? Gdzie, gdzie kleszcz? Gdzie? Nie ma. Próbujecie mnie w coś wkręcić, ale ja się nie dam. Po co tutaj przybyliście?
A, właśnie. Przybyliśmy wyleczyć chore małpy.
Czy to znaczy, że pomożesz nam uporać się z tą okropną epidemią?
Oczywiście zrobię wszystko, co w mojej mocy, ale potrzebujemy więcej rąk do pracy. Spokojnie, spokojnie, no muszę was... Czekajcie, zatrzymajcie się! Ja muszę was zbadać!
Czy ty masz kapustę zamiast głowy? Kapuściany łbie!
No...
Czy ty nie wiesz, kim jest ten człowiek?
A, yy, no w zasadzie to nie.
To doktor Dolittle.
Co?
Najlepszy lekarz zwierząt na świecie!
Dolittle?
Przypłynął tutaj specjalnie, żeby wyleczyć wszystkie chorujące małpy, a ty go obrażasz i odmawiasz pomocy.
No,
Czy ty to w ogóle przemyślałeś?
o, no w zasadzie to nie zastanawiałem się nad tym.